Siemano wszystkim, słuchajcie, gadam jak Stephen Hawking i niestety, ale tak będzie prawdopodobnie przez jakiś czas. Mam nadzieję, że to jest takie jednodniowe i że mi przejdzie, ponieważ nie jestem w stanie nawet nagrać dla Was komentarza do Battlefield 1, ponieważ chciałem się wypowiedzieć na jego temat. Mam mnóstwo materiałów, także do materiałów, w sensie mam do pogadania w związku też z Titanfallem i z Fifą, aczkolwiek z Fifą już mniej. O kurwa, nie mogę gadać. Jeszcze do tego, słuchajcie, dzisiaj przyszły do mnie słuchawki, z których chciałem zrobić recenzję, a więc Turtle Beach Stealth 500P. No i słyszycie, jak gadam, więc jest to trochę dla mnie problematyczne. Tak więc wybaczcie, ja postaram się jak najszybciej ogarnąć tą chrypę i to nie jest od piwa zimnego, uwierzcie mi, to te cholerne londyńskie powietrze. Tak więc mam nadzieję, że mi to przejdzie bardzo szybko. Dobra, do zobaczyska ludziska i trzymajcie za mnie kciuki. Na razie.